Witam w kolejnym odcinku Dań Stovitkowskiego, dziś w pięknej scenerii Hotel Słoneczny Młyn w Bydgoszczy. Pokażę Wam dziś, że Stovit to nie tylko dżemy i konfitury, ale też bardzo szeroka gama produktów, chociażby do grilla, tak jak to dzisiaj tutaj widzicie. Przepyszne oliwki, kapary, papryczki piri piri, ale też dodatki do mięs i serów, jak jarzębina, borówka, żurawina i nowość, konfitura z czerwonej cebuli, którą dziś między innymi wykorzystam w swoim daniu. Pokażę Wam, że Stovit zaskakuje po raz kolejny przy wspólnym grillowaniu. Danie, które zrobimy dziś, to polędwiczka wieprzowa, medaliony, steki faszerowane serem pleśniowym i konfiturą właśnie z czerwonej cebuli firmy Stovit. Do tego zrobimy taką sałatkę z grillowanych warzyw i tu znowu wykorzystamy produkty Bulerias, czyli zieloną oliwkę, papryczkę piri piri i kapary. Zacznijmy od przygotowania mięsa, a tak naprawdę od przygotowania marynaty. Potrzebujemy do tego olej, wódkę orzechową, jałowiec, no i troszeczkę ziół. Rozgniatamy jałowiec. Jeżeli byśmy go posiekali, on by nadał troszeczkę mocniejszy smak tej marynacie, a czego nie chcemy. To ma być tylko i wyłącznie delikatne dodanie smaku. Troszeczkę tymianku i rozmarynu. Dodamy do tego troszeczkę słodzika Suzaron. On może fajnie zastępować miód i troszeczkę soli. I marynata jest gotowa, możemy ją sobie odstawić na chwilkę. Kroimy mięso na kilkucentymetrowe steki i delikatnie rozgniatamy ręką. Robimy nacięcie i ser. Nie za dużo, delikatnie. Teraz czas na głównego bohatera, pierwszego z głównych bohaterów, czyli konfiturę z czerwonej cebuli. Pomożemy sobie ręką. Teraz skropimy tą marynatę wcześniej przygotowaną i to sobie tak poleży około jednej godziny, żeby przeszło smakiem i aromatem. Pokroimy sobie bakłażana, cukinię, paprykę i czerwoną cebulę. Plaster centymetrowe, cukinia. Kroimy kolejne warzywa i czerwoną cebulę, oliwa.
I świeży tymianek. Wszystko razem łączymy, żeby warzywa się obtoczyły w oliwie. Warzywa przygotowane, możemy grillować. Warzywa do wystudzenia. Mamy mięsko już, które jest odpowiednio zamarynowane. Wrzucamy na grill. Po około 2 minutach przełożymy na drugą stronę. Zamykamy grill. Mięso się grilluje, przygotowujemy warzywa. Kroimy sobie warzywa w julienne, po naszemu można mówić w słomkę, w słupki. Mamy cukinię, bakłażan, czerwoną paprykę. One nie są rozgotowane, one nie są tak bardzo miękkie. Sałatka będzie kolorowa. Siekamy kapary. Warzyw nie doprawiałem, dlatego że te produkty już nadają smak tej sałatce, tą słoność, tą wyrazistość, tak jak oliwki właśnie i kapary w tym przypadku. Ostrości nadadzą papryczki piri piri. Sałatkę wymieszamy. Mimo wszystko jeszcze troszeczkę doprawimy solą i skropimy oliwą. Mamy gotowe soczyste mięso, wyrazistą sałatkę z dodatkami bulerias. Możemy składać danie, ale jako ciekawostkę pokażę Wam jeszcze coś fajnego. Grillowane liście sałaty rzymskiej, która pod wpływem temperatury nabierze takiego specyficznego orzechowego aromatu. Liście sałaty są gotowe. One są lekko chrupiące. Troszeczkę je przytniemy. Ale żeby bardziej wyeksponować jeszcze cebulę, dodamy ją bezpośrednio obok naszych warzyw. Bardzo ładnie pachnie ta cebula. Ok. I wykańczamy liśćmi grillowanej sałaty rzymskiej. Danie grillowe, polędwiczka faszerowana konfiturą z czerwonej cebuli stovit, serem pleśniowym i sałatką z grillowanych warzyw z dodatkami bulerias, oliwkami, kaparami i papryczkami piri piri. Na pewno zaskakujące, na pewno bardzo smaczne. Będziecie zadowoleni. Moje danie gotowe. Ja mam nadzieję, że i Wy podzielicie się z nami własnymi propozycjami na danie grillowe z wykorzystaniem produktów firmy Stovit, bo jak sami wiecie, są źródłem niekończących się inspiracji. Oglądajcie nas na fanpage'u. Do zobaczenia.